Hej, cześć, słoneczko ludziska. Z tego, że zacząłem 4 sekundy wcześniej i nie zdążyłem tego włączyć, ale co z tego? Co z tego? A ogólnie będę wam tłumaczył, o co będę, fajnie. Będę wam tłumaczył, o co w tym ogólnie chodzi. Wyskakuje wam ten kolor i musicie do niego jak najszybciej doskoczyć. To wyjaśnienie. Ogólnie dzisiaj będzie króciutki odcinek. To nie takie 3 arenki, jak to by tak można nazwać. I no i koniec, no bo ja jadę na wakacje. Tak, zostawiam was. Ale tylko na 9 dni, nie martwcie się. No, spoko. <laughs> Nie zdziwił się, bym się, jakby to był jeszcze raz czerwony. O, pobiegłem! Ale mam chrypa! Co z tego? Nikogo to nie obchodzi! Is dead. Tak, chwalę się swoim <coughs> angielskim, którego nie umiem. W końcu mi chrypa... Nie, wróciła. Spoko. Ja was nie zanudzam, chyba że chcecie głosować. Ja głosuję na tego lub na tego. Co z tego, że obydwoje teraz odpadną? A nie. No to ja głosuję na tego, że odpadną. Nie. Ja głosuję na tego. No trudno. Skończyłem ósmy z tego. Muzyczne wagoniki, muzyczne wagoniki. Muzyczne wagoniki. Spoko, nie? Spoko. Nie, to było bardzo interesujące. Oh my god! Już wam tłumaczę, o co chodzi w tym. Spadają wagoniki. Gdy upłynie muzyka, musi do niego wsiąść, jeżeli nie zostanie wyeliminowany. O, właśnie coś takiego. No. O! O! Ale fart! O ja nie. Już? Gdzie wagon? O! Nie wierzę! Uda mi się! Czy mi się uda? Czemu? Jesteśmy dziury.
No i papa koleś. Myślę, że ten kaczor wygra. Dobra, ja po prostu dam, jak będzie V. Kto wygra? Ekscytująca walka, nieprawdaż? Kto wygra? To jest najważniejsze. Hip, hip, hurra! Wygrał ten, co mówiłem, a wy kogo obstawialiście? Ten, który obstawiał na tego gościa, daje łapkę w górę, a ten, który na drugiego, komentarz. Ja wiem, kto na kogo głosował, więc lepiej dawajcie łapki w górę i komentujcie. Bo jeżeli nie, to będzie źle. Albo nie, mam lepszy pomysł, mam lepszy. Udostępniajcie ci, którzy głosowali na Kaczora, tak jak ja. A ci, którzy nie głosowali na Kaczora, niech dają łapki w górę. A komentarze tak samo. I mówcie, kto w końcu wygrał. Może wiadomo, że kto wiedział, na serio, kto wiedział, kto wygra. Dawać komentarze. No nie wierzę! Czemu ja tak padam? Może tego tak padam jak na YouTubie. No i tamten gościu może... Wiedziałem. Wiedziałem, że on wygra. I ty wrócił się przeciwko mnie. O, Rutu już nie ma, coś mojego. Dobra, to będzie już ostatnie, bo jak widzicie, pakuję się. I no nie widzicie tego, ale spoko. Nie! Czemu? Czemu ja? Nie hamuj mnie, ja to wiem, ja to widzę. Naprawdę. To już się nie cofać. Nie można nawet. Kończyło się. Dobra. Na razie trzymajcie się i cześć. Ja nawet na waszą cześć wskakuję do lawy. Na razie trzymajcie się i cześć.